Siemanko, z tej strony El Diablo, a dzisiaj zagramy sobie w gierkę o nazwie The Midnight Man. Jest to już trzecia gierka na temat Midnight Mana na moim kanale. Ta została stworzona przez Unicorn Studios stosunkowo niedawno i jest na pewno lepsza niż poprzednie, które dodałem, ponieważ jest bardziej rozbudowana, no i sięga podstaw. W poprzednich rozpoczynaliśmy już od włóczęgi ze świeczką, tutaj będziemy musieli dokonać całego rytuału i to jest na pewno bardzo ciekawe. No ale dobra, nie będę już przynudzał, zacznijmy i sprawdźmy, jak prezentuje się gra. Start game. Ok. The rules are in front of me on table. Oh, I should also press tab to check in the inventory. Ok, no tutaj mamy karteczkę, która jakby mamy tutaj wszystko wypisane, co mamy do roboty. Tutaj jednak mamy jeszcze kilka notatek. Ja już się z tym zapoznałem. Jeżeli wy chcecie się zapoznać, to sobie zastopujcie filmik i na spokojnie przeczytajcie. Ok. No, ponieważ już czytałem sporo o Midnight Manie, tam więc tutaj mamy czystą kartkę. Jak widzicie, na notatce musimy znaleźć trzy przedmioty. Zapsy, e, świeczkę oraz nóż. Nóż oczywiście, żeby spuścić sobie trochę krwi na kartkę. E, zapsy, no oczywiście, żeby podpalić świeczkę, o, już tu widzę je. No i świeczkę oczywiście, oczywiście, żeby mieć ten przedmiot, z którym będziemy łazić podczas wizyty Midnight Mana. Okej, e, przeszukajmy tutaj. O, proszę bardzo, jest i nóż. Super. Bardzo mi się podoba funkcja w tej grze, że mamy właśnie takie interaktywne e, przedmioty. Możemy wszystko praktycznie podnieść. Hmm, dużą ilość rzeczy, patrzcie, możemy sobie podnieść, rzucić. I to jest bardzo fajne, bardzo mi się to podoba, jak wam, niczym w Amnezji. O, proszę bardzo. Szybko znaleźliśmy wszystkie przedmioty. Mamy cztery zapałki, tak więc zabierajmy się już za cały rytuał. Oczywiście, karteczka. Tutaj musimy wpisać swoje imię i nazwisko. Ja wpiszę Diablo same, żeby nie było. No i spuszczamy sobie trochę krwi. Pff. Oj, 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 oj. Ale przynajmniej jest zrobione. Dobra, karteczkę na chwilę zostawiamy. Teraz czas przyszedł na zapalenie świeczki. Tutaj będę, będę miał chyba mały problem, ponieważ z tą zapałeczką nie zawsze było łatwo. O, udało się. Super. Świeczka jest zapalona, mam tylko dwie zapałki, to nie jest wcale dużo. Więc nie ma się co cieszyć. Okej. No jak to przystało w Midnight Manie, nigdzie nie może palić się światło, tak więc musieliśmy zgasić wszystkie światła w domu. No i teraz już zabieramy karteczkę do Midnight Mana, żeby nas tutaj zidentyfikował i żeby wiedział, kogo ma kosić. O kurde, to jest ten talerz, co wywaliłem. Dobra, tutaj są drzwi wejścio-, wyjściowe i wejściowe. Ok, upuszczamy karteczkę. Tutaj jest zegar. Oczywiście o północy przyjdzie Midnight Man. Pozostały no z dwie minuty.
Okej. No i musimy zapukać dwadzieścia jeden razy na początek. Bo ogólnie to dwadzieścia dwa razy trzeba, ale dwadzieścia, dwudzieste drugie puknięcie zrobię dopiero o północy. To będzie już takie ostatnie puknięcie. Dobra, no teraz tutaj za bardzo nie mam co robić, ponieważ już muszę tylko czekać, aż zleci czas i wybije północ. Wtedy przyjdzie Midnight Man. A jak widzicie, czas tutaj leci troszeczkę wolno. Tak więc e, zrobię cięcie i wracam już do was, kiedy wybije północ. Dobra, już do was wracam, już pozostało mało czasu. Za chwilę Midnight Man pojawi się w naszym domu. Oczywiście zaprosimy go. O proszę, jakie dzieło sztuki, jaka morda śmieszna. O, wazon. Ciekawe jest tutaj, że możemy gruchnąć tym o, o ścianę, nic się z tym nie stanie. Mimo tego fajna funkcja, że możemy tyle przedmiotów podnosić. O, pozostało już trzydzieści sekund. Zaraz będziemy wpuszczać Midnight Mana. No sorry, mówiłem, że, że, że punktualnie o, o ten, o północy ee, włączę dalej kontynuację, ale tutaj ten zegarek jest jakiś dziwny i tutaj nie wiadomo, kiedy pozostała minuta, a kiedy już ta w końcu północ, ale teraz już na prawdopodobnie na sto procent no, e, Midnight Man przyjdzie. No patrzcie, tutaj już ostatnia droga. Przygotujmy się. Midnight Man jest blisko. Ostatnie puknięcie, gasimy świeczkę i jedziemy. Tak jest. Midnight Man został wpuszczony. Ruszamy. Świeczka. Dobra. Jest. Musimy wytrzymać z tym ścierwem do trzeciej trzydzieści trzy. Mamy naprawdę duży dom do zwiedzania. Och, mordę. Dokładnie to nie wiem, co mam robić. Chyba tylko no, mamy wyczekać do tej późnej godziny. A tutaj nie jestem pewien. Będę sobie chodził i zobaczymy. Co będzie, to będzie, no. Cóż mogę więcej powiedzieć. Kurczę, chyba zszedłem do piwnicy. A nie, może mogę się jakoś przed Midnight Manem schować. A tego nie wiem. Midnight Man jest chyba sprytny i tak łatwo nam się wycyckać nie pozwoli. Tak mi się wydaje. Kurde, no zabłądziłem chyba. Ja nie wiem w ogóle, jak ten człowiek północy się porusza. Czy on jakoś pojawia się, czy on może jednak jest postacią normalną i on za nami chodzi? Tego nie wiem. Ale wydaje mi się, że się dowiem.
Pianinko. O, patrzcie, mam zapsy. Trzeba zbierać zapałki, żeby były na potem. Ups, obraz zleciał. Nie jest dobrze. E, gdzie mam teraz iść? Już taki obcykany w Midnight Manie nie jestem. O, deszcz pada, super. Nie wiem, czy tutaj są takie zasady jak ze, ze Slenderem, że nie wiem, nie mogę oglądać się za siebie, czy nie mogę stać w miejscu. Tego naprawdę wam nie powiem. O, jaki fajny zwierzaczek. Co to, królik? No, jakiś misio. Pedober. Jest ulewa. Gdzieś tutaj Midnight Man łazi, może jest w szafie. Boogeyman. Dawajcie, zamkniemy się w szafie. Nic nam nie zrobi. Nie ma prawa. O. No proszę, za psy. Czemu te, ta szafa się sama otworzyła? Już ja ją zamykałem. Człowieku północy, ukaż się. A mogę okno otworzyć? Nie mogę. Mhm. No patrzcie, mam dziewięć zapałek. To jest naprawdę sporo. No, co jest? No kurde, szafka zamknięta. W moim własnym domu nie mogę... Nie mogę otworzyć własnej szafki. Gdzie, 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 gdzie telefon dzwoni? Co jest? O, głośnik. Fuck off. O, monitor mogę wziąć. Czekajcie, wezmę monitor na drogę. Gdzie telefon dzwoni? O cholerka. Która jest godzina? No jeszcze trochę pozostało. Nie. O fuck. No pal. No. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. O matko, ale schiza, jak w One Late Night. Nie no kurczę, miałem uciec, a ja tu dalej łażę. Człowieku północy, wypuść mnie z tego pokoju. O kurczę, on tu gdzieś jest. Pal. Dawaj, dawaj. Uciekamy stąd. Nie będziemy się cackać. Uciekamy, uciekamy. Dawaj, dawaj, nie poddawaj się. Kurczę, chyba zły kierunek. Ech, nie, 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 do piwnicy lepiej nie będę szedł. Kurczę, o żeż ty. Co za świnia. No nie. Dawaj, dawaj. No nie. Kiepsko jest. O kurde, no nie udało się. Nie jest dobrze.
Midnight Man, nie daj mi życie. Nie odbieraj mi go. Byłem głupi, naiwny, że w... zabawiłem się z tą, w tą grę. Błagam, oszczędź mnie. Już nigdy nie zagram na skrzypcach. Co się dzieje? Kurde, chyba wy wypatroszył mnie. I don't want to. Oh my god. Please. Ojej. The Midnight Man got you. Jakie szepty kurna rodem z piekła. Tracę wzrok. Co się dzieje? Ha, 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 ha. No super. Nie udało się wytrwać do końca, no ale co tam. No dobra, to by było na tyle. To był The Midnight Man. Mam nadzieję, że filmik się wam podobał. Bo była to rzeczywiście naprawdę... Mm, rzeczywiście naprawdę, no. <laughs> Była to naprawdę lepsza wersja Midnight Mana. Na pewno od podstaw, no to się fajnie ogląda, fajnie się gra. No i to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie, komentował El Diablo, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Widzimy się w następnych filmikach. Cześć i do zobaczenia.